Hanna niewiadomska, ośla ławka. Na długo-uchym brzęczą przemądrzałe muchy. Panie Ośle, Panie Ośle, niech pan dziecko do szkół pośle. Słucha muszek osioł stary. One mają złe zamiary. Na co osu jest czytanie lub cyferek dodawanie. Na zielonej siedzi trawce, albo kąpie się w sadzawce. Odkąd żyją te zwierzęta, osła w szkole nie pamiętam. Asio, muchy, asio, muchy, jakie osiął długo uchy. Pragnę, by mój syn osiołek całe życie był matołek. Ale muchy dalej brzęczą, wciąż mu się nad głową kręcą. Panie ośle, panie ośle, niech pan malca do szkół pośle. Siedzi myśli długo uchy. Może racje mają muchy? W ucho drapie się ogonem. Czy mam dziecko mieć szkolone? Zła tradycja jest rodzinna, która braku wiedzy winna. Chyba trawkę i sadzawkę. Zmienię mu na oślą ławkę. Hej, Lisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.